PEGI 12.
Witamy na skąpanej w słońcu rajskiej wyspie. Tu jak nigdzie można uciec od codzienności i nacieszyć oczy zapierającymi dech w piersiach widokami. Wokół same kurorty, urokliwe, takie trochę mniej, lub oazy luksusu. Drinki z palemką, gwiazdka, zjeżdżalnia, 2 gwiazdki, wypasiony bufet, 3 gwiazdki, obsługa basenu, 4. No i te osobliwe morskie stworzonka, 5 gwiazdek z plusem. Przybywajcie na rajską wyspę. Można się tu naprawdę nieźle zabawić. Można zaszaleć do woli, a nawet co nieco porozrabiać. Co najważniejsze, bezkarnie i bez żadnych konsekwencji. Rajska wyspa to nie tylko wylegiwanie się na plaży i gapienie się na przystojnych ratowników. Simów można na przykład wysłać na pełne morze albo nurkować w morskich odmętach i podziwiać podwodny świat. Można rzucić wyzwanie śmierci albo rzucić się jej w ramiona. Chcesz poczuć się jak w raju? Udaj się na rajską wyspę w The Sims 3.